Cześć, Bartek Balik, bharp rocks. Zapraszam Was do obejrzenia krótkiej recenzji na temat harmonijki Easttop Frisson, czyli PRO20. Kolejny model dla profesjonalistów marki Easttop. Szczerze mówiąc, byłem ciekaw, jak ta harmonijka wygląda, jak jest zbudowana. Poprzednia, którą recenzowałem, to Blues Standard i ona była kopią Marinki. Ta jest z plastikowym korpusem i wpuszczonymi płytkami stroikowymi w korpus. Co oznacza, że myślałem, że będzie kopią Special 20 Hohnera, natomiast jest trochę inaczej. Spójrzmy najpierw na budowę. Ok. Jak mówiłem, płytki stroikowe wpuszczane w korpus. Tego nie powiedziałem wcześniej. Harmonika jest w stroju Paddy Richter G-dur. Kiedyś o nim opowiem. Natomiast tak naprawdę w porównaniu z standardowym Richterem różnica jest w trzecim kanale wydechowym, który jest przestrojony o ton w górę w porównaniu do Richtera. Natomiast jeśli chodzi o sam test, to, że jest to Paddy, to nie ma większej różnicy. Co tu mamy? Płytki stroikowe wpuszczone. Dzięki temu osoby, którym przeszkadza Kontakt z ust z płytkami stroikowymi będą miały większy komfort grania. Podobnie jak w przypadku Blue Standard, całkiem fajnie zaprojektowane grawerunki na pokrywach. Pokrywy otwarte, co zwiększa głośność harmonijki. I różnica jeszcze dodatkowa w porównaniu z Blue Standard jest taka, że z boku nie ma tych niewielkich otworów. Te otwory zwiększają wrażenie głośności harmonijki dla gracza. Nie mają wpływu na głośność dla słuchaczy. Natomiast dla gracza faktycznie wydają się głośniejsze, co przy graniu na przykład akustycznym może mieć wpływ. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda po zdjęciu pokryw. Ok. Jak widać, podobnie jak w przypadku Blue Standard, płytki stroikowe są montowane na 8 śrubek. Tak samo jak w przypadku Blue Standard są to ciut mniejsze średnice śrubek i otworów niż w Hohnerze, niż w Marinkach. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, tak, zakładałem, że tak jak Blue Standard będzie klonem, Blue Standard jest klonem Marinki, tak te plastikowe, z plastikowym korpusem z serii Pro będą klonem Special 20 bądź Rocketa. Easttop poszedł w inną stronę i wykorzystał dokładnie takie same płytki stroikowe jak w tych z drewnianym korpusem o kanapkowej konstrukcji. Czyli pokazuję to dokładniej na blogu, na zdjęciach tutaj nie będę porównywał. Natomiast ta harmonijka jest zauważalnie szersza niż Special 20. No dobra, co my dalej mamy? Stroiki z fosfor brązu.
Montowane na nity, nie tak jak w poprzednich tych tańszych modelach zgrzewane, tylko tu są nitowane, co ułatwia wymianę stroików, ich ewentualne centrowanie. Jak się przyjrzymy, to widać, że akcja stroików też jest całkiem dobrze ustawiona. Mam wrażenie, że Easttop to poprawia ręcznie. Jest to jedyny producent, który poprawia akcję stroików. Sam korpus jest wykonany bardzo dobrze. Zadbano o to, żeby płytki przylegały dokładnie. Dzięki temu harmonika jest szczelna. Ok, złożyłem ją ponownie. Zobaczmy, jak gra. Faktycznie dosyć głośno. Stroiki reagują szybko, szczelna. Obniżenia bez większych problemów, mimo niskiej tonacji G. Ja jeszcze nie do końca jestem przyzwyczajony do stroju Paddy Richter, więc momentami ten trzeci wydechowy, zarówno akord, jak i dźwięk jest dla mnie zaskoczeniem. Natomiast jest to niewątpliwie harmonika świetnie wykonana, dobrze zaprojektowana, jeśli możemy tu mówić o projektowaniu, jeśli jest to skopiowane rozwiązanie. To, co mi oczywiście w nich przeszkadza, bo jestem przyzwyczajony i lubię responsywność mosiężnych stroików honerowskich, więc te fosforbrązy nie do końca mi pasują. No a właśnie, strojenie.
Oczywiście harmonika jest stroi, nie trzeba jej poprawiać. Natomiast no, <laughs> ze strojeniem mam tu kłopot, bo nie zmierzę tego, bo wiadomo, że z fabryki nigdy nie wyjdzie idealnie nastrojona co do centa harmonika. Przynajmniej ja jeszcze na taką nie trafiłem. Dodatkowo ten model, który do mnie, ten egzemplarz, który do mnie trafił, był lekko grany, więc mógł się tam jeszcze jakoś delikatnie rozstroić. A jednocześnie narzędzia pomiarowe, którymi dysponuję, też nie są super dokładne. No i to jest problem u Chińczyków. Zrobią fajny produkt, naprawdę świetny produkt, który pod względem jakości wykonania i pewnie ceny może konkurować z europejskimi oryginałami. Natomiast nie zadbają o dwie rzeczy. To nie tylko mówię o harmonijkach, mam klienta zawodowego, który handluje elektronarzędziami chińskiego producenta, świetnymi elektronarzędziami, z których korzystam i fajnie mi się w domowym, przydomowym warsztacie sprawdzają i garażu. Natomiast to, co on mówił, to jest tak. Wiesz, no, robią świetne narzędzia, bardzo dobrze się z nich korzysta. Jednak dla nas problemem jest to, że nie dostarczają odpowiedniej dokumentacji i nie dostarczają w odpowiedni sposób części zamiennych. I dokładnie mamy to samo z Easttopem, tak? Dostępność stroików jest zerowa, a dokumentacja, no cóż, na ulotce, której nie mam, znaczy na opakowaniu, którego nie mam, natomiast mam jego zdjęcie. W opisie jest napisane: Richter Tuning provides maximum versatility for rock, country, blues and pop. No więc właśnie. Co to znaczy Richter Tuning?
Te rozwinięcie też niewiele mówi. Natomiast tak, jak sobie na niej trochę grałem, to mam wrażenie, że to jest strój kompromisowy, bliższy równomiernie temperowanemu. I oczywiście harmonika jest sprzedawana w bardzo fajnym pokrowcu, etui tak podobnym jak w przypadku Blue Standard. W środku jeszcze jakaś ulotka reklamowa i ściereczka do czyszczenia. Dzięki wielkie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Już za chwilę będzie jeszcze Gris Gris, który czeka. Oczywiście standardowo podaję w linku, podaję poniżej link do wpisu na blogu. Zaglądajcie. Dzięki. Cześć.